I żeśmy się dowiedzieli z Rady Regionu, Rady Narodowej raczej, przepraszam, z Rady Narodowej, że mamy błogosławioną Anielę jako patronkę trzeciego zakonu. No i z tej okazji ojciec Rufin mówi, załatwię wam relikwię. A my mówimy, jak to? No tak, mam znajomego w Krakowie, ojca, co przywiezie? No i pojechał i przywiózł. Nazywam się Andrzej Piskorski. Jestem przełożonym regionu lubliniecko-tarnogórskiego. Pierwszą kadencję kończę teraz w czerwcu. No i mam nadzieję, że na drugą zostanę też wybrany, no bo kapitułę mamy w czerwcu, no i tak jak zdrowie pozwoli, to będę chciał dalej służyć Panu Bogu na tej funkcji. Moje wstąpienie to było takie spontaniczne, można powiedzieć, bo szukałem wspólnot, do której chciałbym wstąpić. Tak gdzieś w wieku 35 lat już zaczynałem szukać. Ale tak no, ciężko było gdzieś wspólnotę znaleźć. To Duch Święty nie odpowiadał mi, ta wspólnota. Później apostolat, nie, to starsze babcie, mówię, to tam już też nie, tego. No i w końcu, tak już mówię, zrezygnowany byłem, żona mi też tam zaczęła szukać takich innych wspólnot. Ja mówię, daj spokój, już chyba nie znajdę wspólnoty, której tak sobie będziemy chodzić do kościoła i będziemy się modlić wspólnie. No ale pewnego razu byłem w Mikołaju właśnie tam na mszy świętej, już na wieczornej, na ostatniej mszy poszłem. Jakoś tak byłem zajęty i poszłem na tą mszę. Patrzę, ojciec Florian Smolnik głosi kazania. Mówię, franciszkanie, pierwszy raz widzę franciszkanina w Lublińcu. Mówię, no ciekawe, co on będzie mówił. No, ale tak słucham, słucham, mówi o powołaniu, o trzecim zakonie, którego o niczym nie wiedziałem, że taki zakon istnieje w ogóle. Pierwszy raz się dowiedziałem o tym zakonie, że zakon tam istnieje. No i już po tym kazaniu miałem cały mszę z głowy. Nie wiedziałem, co z sobą robić i na myśli były, czy wstąpić, czy nie wstąpić do tej wspólnoty. I tak to mnie kłębiło, kłębiło, że mówię, no chyba wstąpię. Nawet na Ojcze Nasz nie wstałem i no klęczałem. <laughs> Taki był To przeczucie, takie przeżycie tego kazania, że mówię, no później po kazaniu ojciec mówi, no a teraz kto chciałby wstąpić do wspólnoty, to niech zostanie w kościele. 10 osób zostało. No to ja mówię, to chwała Bogu, że nie ja sam. No i tak z tej wspólnoty później pierwsze spotkanie we wspólnocie, zachodzimy na spotkanie, a to było jakoś tydzień po tym, a tam prawie 100 osób we wspólnocie. Ja mówię, jejku, tyle ludzi. Ale nas tak przyjęli, tak serdecznie, że po prostu no, żeśmy się poczuli od razu jak w rodzinie. Ja mówię, to jest to. I od razu poczułem, nie, to jest, ja taki młodzik, bo miałem prawie 40 lat, może to mniej, 38 może, i mówię, no to jest to, mówię, no nie ma innej wspólnoty dla mnie, tylko ta. No i tak pomału, pomału w tej wspólnocie się zacząłem tak odnajdywać. Za pół roku ojciec zmarł, no dostaliśmy drugiego ojca, ojca Sylwestra, no, który tak się nami zaopiekował tak od serca, że no i głosił nam świętego Franciszka i no, tak się starał, że żeśmy byli wszyscy tak podbudowani bardzo życiem Franciszka i tą jego duchowością i tą pokorą jego, no rzeczywiście, no to te początki były bardzo takie budujące i no, nie było innego wyjścia, tylko w tym dalej tą wspólnotę się tam po prostu no, wzbogacać swoją wiarę w niej, nie? No i tak żeśmy trwali w tej wspólnocie. Później te osoby zaczęły umierać, wspólnota się zaczęła zmniejszać. No i tak do dziś dnia zostało nas 15 osób. No ale to żeśmy tak w tej wspólnocie fajnie, ojciec Sylwester nas fajnie prowadził. Dużo żeśmy organizowali franzbali, takich bezalkoholowych. To było karnawał Sylwester, taki w okresie karnawału, że po prostu no, mieliśmy takie franzbale. Przeważnie to było w styczniu, zima niekiedy była fajnie, tego, to, no coś to było piękne przeżycie. Cała wspólnota się zbierała, cały region, no, osoby były młode, bo teraz to już widzieli, jak to są już babcie niektóre, także już do tego się nie nadają, żeby... No ale przedtem no, 20, 30, 20 lat to było troszkę tak inaczej, żeśmy się czuli. No ale teraz też próbujemy jeszcze coś zorganizować, tylko że no już nie tyle, nie w takim gronie, jak przedtem to było. Ojciec Sylwester też wprowadził dużo do wspólnoty, bo założył też rycerzy świętego Franciszka i młodzież świętego Franciszka. On to zapoczątkował. I chodziliśmy na pielgrzymki piesze.
To był taki szlak Gór Świętokrzyskich. Tam żeśmy właśnie na tych górach, skałkach chodzili od parafii do parafii, w szkole nocowali. No, to było takie przeżycie inne z tą młodzieżą. Śpiewy takie franciszkańskie, no pięknie. No i cały tydzień żeśmy tak przeważnie przemaszerowali. Takie to żeśmy się ten ubogacali. No i później czym starszy we wspólnocie, no to zaczęło się już obowiązki przełożonego. No bo już siostry uważały, że już doszłem do takiego formy wiedzy i wiary, że mówi, no ty już możesz być przełożony wspólnoty. No to jak tak się stało, no to już zostałem przełożonym. 3 kadencje pod rząd, a później musiała być zmiana, no bo już nie wolno. No i później też drugie 3 kadencje. Także teraz już musiałem zrezygnować ze wspólnoty przełożeństwa, bo znowu zostałem przełożonym regionu. No i pierwsza kadencja mija. Wspólnota daje mi moc duchowego wsparcia jakiegoś, tak, bo to tak jest ważne, żeby ta wspólnota była takim wsparciem. Bo na przykład teraz miałem taki troszkę ciężkie przeżycie zdrowotne, no i czuję, że ta wspólnota modli się, wspiera mnie tą modlitwą i no, dużo mi to pomogło, bo jednak 10 dni w szpitalu byłem i to mi dało także i ojciec, i wspólnota, tak i rodzina, no to jednak no czuję tą modlitwę i tą siłę, tą moc. Także no, daje mi dużo wspólnota. Taką pomoc i bez wspólnoty bym teraz nie umiał żyć. Po prostu no tak i tak sobie teraz myślę, że no żałuję, że nie wiedziałem wcześniej o wspólnocie, bo bym już dawno wstąpił. I teraz mi tak, no ci, co mają po 50 lat we wspólnocie, to mówię, no kurczę, jacyście byli szczęśliwi, że tak młodo się dowiedział o wspólnocie i już tyle lat masz we wspólnocie przeżyć tego bycia z świętym Franciszkiem. No to jest takie no fajne przeżycie. I każdemu bym poradził, młodemu nawet, żeby tą wspólnotę nie lekceważył, tylko jak najmłodziej, najwcześniej wstępować do wspólnoty i w tej wspólnocie się angażować. Bo to no, rzeczywiście to jest duża, duża moc bycia we wspólnocie.
I modlitwa. To jest, modlitwa daje bardzo dużo. Wiara w Pana Boga. No to jest, człowiek pogłębia swoją wiarę. Bardzo. Modlitwa, później brewiarz, odmawianie brewiarza, no to jest coś pięknego. Bo niektórzy mówią, że brewiarz to jest takie... Psalmy to są najpiękniejsze modlitwą. Także no, nie wyobrażam sobie, żeby teraz nie być we wspólnocie. <laughs> Miejscowa wspólnota, spotykamy się raz w miesiącu na spotkaniu wspólnotowym. Raz w tygodniu mamy adorację Najświętszego Sakramentu. No i tutaj w kaplicy mamy spotkania tak przeważnie co drugi miesiąc. No zależy jak wypadnie, jakieś święta, tu są odpusty wspólnotowe, odpusty świętych naszych, których tu mamy. Anieli Salawy, świętego Franciszka, brata Alberta. No jeszcze tu jest. O, nie, Antoniego nie obchodzimy tutaj święta, nie? Antoniego nie obchodzimy, tylko Franciszka, no wszystkich świętych Elżbiety i wszystkich świętych franciszkańskich. No, nazbiera się tego. Także 6-7 spotkań tu mamy w samej kaplicy, całego regionu tutaj. Także no, jest tego fajnie, spotkania takie są. Tak jak żeśmy byli dzisiaj na spotkaniu, to też takie żywe to spotkanie jest i z pieśniami, z gitarą, no tak rozbudowane. Nasza siostra gitara ją nazywamy. Także ona no, zawsze, zawsze na każde spotkanie przyjeżdża z gitarą. Kiedy by ją nie poprosili na spotkanie, nawet wspólnotowe, to też przyjedzie, też nam przegrywa i tak. Te wspólnoty takie, te spotkania są całkiem inne. Przy śpiewie, przy gitarze, no, czy opłatek jak mamy, czy mamy święcone w wspólnocie, no to też takie, te spotkania są takie żywe. Zależy jak sobie to kto zorganizuje, nie? Z Anielą Salawą mieliśmy późno taki kontakt, bo dopiero jak ojciec Rufin tutaj nastał, bo ojciec Florian, a czy ojciec Sylwester zmarł nam i po ojcu Sylwestrze przyszedł tutaj do nas ojciec Rufin i żeśmy się dowiedzieli z Rady Narodowej, że mamy błogosławioną Anielę jako patronkę trzeciego zakonu. No i z tej okazji ojciec Rufin mówi, załatwię wam relikwię. A my mówimy, jak to? No tak, mam znajomego w Krakowie, ojca, co przywiezie? No i pojechał i przywiózł. No to jak przywiózł te relikwie, to mówimy, co teraz zrobić? Zrobiliśmy sobie tryptyk Anieli Salawy i modlitwy do niej i mówimy, no to teraz Puszczamy w obieg tryptyk i relikwie po wspólnotach parafialnych. No i w każdej 25 wspólnot mamy w regionie. Nie we wszystkich jeszcze była Aniela Salawa, bo te małe wspólnoty jakoś proboszczowie się nie chcą, tak gdzieś nie wiem, nie ma takiego kontaktu między proboszczami a wspólnotą, żeby tą Anielę Salawę po prostu wziąć do wspólnoty i po parafii, żeby chodziła. No. Także tutaj była, w Lublińcu była we wspólnocie, w parafii też. No tutaj w wspólnotach też takich, co mamy w pobliżu, też była Aniela Salawa. Także no, troszkę tych wspólnot odwiedziła naszych. Była na wizytacjach, tak prawdę <laughs> mówiąc. No i no, takie mamy teraz stosunek do Anieli Salawy przyjazny, taki no, modlimy się do niej. Nawet od pewnego czasu zachorowała u nas siostra Częstochowy przełożona i był apel na Jasnej Górze, żeśmy mieli spotkanie, że siostra jest ciężko chora i żeby się modlić za wstawiennictwem Anieli Salawy. Do dziś dnia się modlę tą modlitwę w jej intencji. No i ta siostra jest zdrowa, ale nie myślę, że tylko ja się modlę, bo na pewno dużo ludzi się modli ze wspólnoty jeszcze za tą siostrę. Także no, cieszymy się, że Aniela Salawa po prostu ma taką opiekę nad nami. No, czy jak modlitwę, czy coś, to czuć, że ona nam pomaga. Ciężko mi to powiedzieć, wyznać, że takie coś doświadczyłem, no bo to tak, no, dużo się modlę innymi modlitwami, czy i do Ojca Sylwestra też modlimy się, czy Anieli Salawy, czy i do Franciszka, no to tak czujemy tą opiekę ogólną. To może i całej trójki, to, bo to tak jest, że to no, konkretnie może i ta Aniela Salawa też na pewno się za nami wstawia i wyprasza nam te łaski, no bo też modlimy się i do Andrzeja Boboli też, no to jest też patron Polski, no. Dużo się teraz modlimy za ojczyznę i to też powierzamy i Anieli Salawie ojczyznę, i Andrzejowi Boboli, no i tak naszemu ojcu Sylwestrowi, no wszystkim, kto może nas wesprzeć w tej modlitwie, to angażujemy tych, którzy są po drugiej stronie, żeby u Boga wypraszali nam te łaski. Takimi głównymi cechami, które mogą mnie inspirować, to są takie ogólne cechy, którymi się nawet charakteryzuje i święty Franciszek, i Aniela Salawa.
Bo to jest tak, i prostota, i pomoc bliźniemu. O, radość franciszkańska to jest też takie po prostu, że to jest to dzielenie się tą radością. No to jest bardzo takie miłe. Jak przychodzimy na spotkanie, a wszyscy nie ma smutnych twarz. A jak ktoś jest smutny, to co, boli cię coś? No nie. No to czemu się nie cieszysz, że jesteś z nami? <laughs> No i już wcale, już jest uśmiech na twarzy, już jest inne takie spojrzenie na życie. No i to, albo jak coś kogoś dolega, czy jakiś ten, no to chodźcie pomodlimy. Bo modlitwa jest najważniejsza tu i to jest takie lekarstwo dla nas, że to nam pomaga i tak samo i Aniela robiła, że wspierała siostry też modlitwą, czy kogoś coś tam potrzebował, to też mu postarała się pomóc. Tak samo no, czujemy tą pomoc od niej też w tej modlitwie i w tych naszych współpracach, tej pracy naszej we wspólnotach. Bo każdy człowiek jest inny. Jesteśmy no, z jednej gliny, ale z innymi charakterami. I tak myślę, że no, to nas łączy, że jesteśmy tak i Franciszek, i Aniela, te wspólnoty tak łączą i wzbogacają tym duchem. Jesteśmy we wspólnocie bardzo życi, także no, jeżeli komuś by się coś działo, krzywda czy coś, to zaraz wspólnota reaguje na czyjś ból, na czyjś jakiś słabość czy coś, coś się komu dzieje, czy potrzebuje jakiegoś pomocy. No to rzeczywiście wspólnota jest taka, że nawet i cały region, to staramy się tak pomagać w modlitwie, czy nawet i finansowo, jeżeli jest taka potrzeba, to też, bo mamy trochę takich pieniędzy w Radzie, że które możemy wykorzystać na pomoc bliźniemu. No, także no, jest, myślę, że we wspólnocie jest bardzo w porządku, wszystko okej. Oby tak dalej było i się tak no, ta wspólnota dalej się budowała, ale myślę, że to nie ustąpi, bo jednak święty Franciszek skleja to, łączy, nie dzieli, tylko łączy i błogosławi w każdym chwili, w każdym czasie, w każdej modlitwie. No to jest duża pomoc Franciszka i opieka. Kończąc tą wypowiedź, chciałbym wszystkich chętnie zaprosić do wstępowania w szeregi trzeciego zakonu.
Bo jednak ta wspólnota daje dużą siły w pracy, w modlitwie, w wierze i przekonaniu, że Bóg jest żywy, prawdziwy i że jest z nami obecny w każdej Eucharystii, którą codziennie uczestniczymy i spożywamy Pana Jezusa, także z tego mamy duży pożytek i moc do pracy dalszej w codziennym życiu. Także zachęcam każdego, kto by jest niezdecydowany, a chciałby być we wspólnocie jakiejś, to zachęcam bycia w trzecim zakonie świętego Franciszka. Dziękuję.